Witajcie, to ja, Artur, wasz informator zdrowotny. Dzisiaj posłuchajcie Klaudii. Bardzo ciekawe.
Pytacie mnie, jak w warunkach domowych zrobić parówkę, która pomoże na katar i zatoki. Zabieram sobie miseczkę, ja akurat tu mam ze stali nierdzewnej, ale może być szklana, może być gliniana, jakakolwiek. Wlewamy do połowy tej miseczki wrzątek albo gorącą wodę, tak żeby ona nam ładnie parowała. Następnie do takiej miseczki wrzucam kilka łyżek soli kłodawskiej bądź różowej himalajskiej. Mieszam, a następnie dodajemy do tego kilka kropli ulubionych, ale tylko i wyłącznie naturalnych, organicznych olejków eterycznych. W przypadku dzieciaczków uważajmy na olejki, bo nie wszystkie mogą być stosowane u dzieci. Wzięłam dwie kropeleczki sosnowego olejku. Dwie kropelki dam sobie mojego ulubionego świerkowego i zamieszajmy tutaj, jeszcze dam mój ulubiony też rozmaryn, dwie kropeleczki. A następnie tą miseczkę z wodą możemy położyć koło naszego łóżka i wdychać te pozytywne właśnie opary tych olejków, albo możemy sobie zrobić to w formie parówki, czyli okryć się ręcznikiem i nachylić się nad miską, po prostu oddychając tymi olejkami. 5 dobrych sposobów na spokojny sen. Po pierwsze, sypialnia zawsze powinna być wywietrzona przed snem. Godzinkę przed snem wywietrz sypialnię, aby po prostu było świeżo. Druga kwestia, powinna być totalnie ciemna sypialnia i powinna być załokowana całkowita ciemność, żeby po prostu do naszego oka nie wchodziło światło. Trzecia kwestia, unikaj światła niebieskiego, czyli oglądania filmów w telewizji, oglądania rzeczy na telefonie, bo to zaburza nam niestety melatoninę. Czwarta kwestia, pamiętaj o tym, że najbardziej genialny sen jest ten, który odbywa się przed 22, a nie o 2, 1, 2, 3 w nocy, więc pamiętaj, żeby kłaść się w miarę możliwości przed 22. A piąta rzecz, która jest najlepsza dla snu, to wspomaganie się różnymi ziołami. Czy to będzie ashwagandha, czy to będzie chmiel, czy to będzie konopia, czy melisa. Korzystaj z tych ziół godzinkę przed snem, bo bardzo, bardzo wspomoże to naturalne wejście w poziom po prostu uspokojenia, wyciszenia.
A teraz informacja. Klaudia Cwajna, sklep Kopiec Zdrowia. Rabat 10%. Kod rabatowy aTVBe. Słoneczka, pięknego i radosnego dnia, cudnego dnia. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.